Dzień dobry wam wszystkim. Puściłbym wam nowy utwór, ale może za wcześnie. O, będzie kraksa czy nie? Nie. Zdecydowała, że tutaj będzie zawracać. Zajebiście. Teraz pod auto podjechała. Zawrze-, zawiozłem córę do szkoły. Rafał się spóźnia. Yy, więc dzisiaj z planów może coś wyjść, może nie. Zobaczymy. Na pewno muszę dzisiaj wcześniej się zerwać, bo muszę jechać znowu na wycieczkę odebrać najstarszą. I dzisiaj ma urodziny w ogóle. <laughs> Nie mam prezentu żadnego. <laughs> Jak to ja. <laughs> Ale tort był w niedzielę, więc już takie przedwczesne urodziny się odbyły. <laughs> Jestem kiepski, jeżeli chodzi o tę rzecz, naprawdę. Słuchajcie. <laughs> Ale tak jakbym chciał zmienić temat, to mam właśnie fugę do oddania <laughs> i maszynkę do płytek. <laughs> Oh my god, nie. Także... No, także lecimy, słuchajcie, lecimy. Ściany coraz dalej, coraz bliżej końca. Wczoraj dwie linie udało nam się zrobić, choć deszcz taki był już na koniec, no trochę straszyło i nie wiem, czy to się tam za bardzo nie rozmyło, zobaczymy. Nie porozjeżdżało, mam nadzieję, że się nie porozjeżdżało, bo inaczej cegła, inaczej ten pustak, nie? <laughs> Ale, ale jest, jestem ciekawy. Włożyliśmy izolację wczoraj, zapiliśmy ją. To też jest ciekawe, czy nie tam się jej nic nie stało, czy nie wypchnęła mi czy ściany albo coś, bo to potrafi się różnie wydarzyć. No i nic, pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie ominąć. Pogoda jest kiepska. Tutaj zasłonili przejście właśnie, widzę. Dopiero co to było remontowane, słuchajcie, nie? Tak samo tutaj zasłonięty footpath, a i tak ludzie idą tędy, zobaczcie, w dupie to mają. Chodzi pewnie o bezpieczeństwo, że woda zalewała znowu tu ulicę albo coś, a to było robione, nie wiem, z rok temu było to dopiero otwarte, niecały rok. Tyle pieniędzy niby tu wydane, żeby to właśnie ogarnąć i... A, brakuje polskiego człowieka, by to zrobił dobrze. <laughs> Żartuję. Jest okej, jest okej. Mamy tu ładnie, naprawdę jest tu ładnie. Nad morzem, fajnie tu się przejechać. Człowiek tak, wiecie co, te oczy jak wpatrują się w te morze, tak odpoczywają. No, ja tak zauważyłem, że dobrze sobie znaleźć te kilka minut na to, żeby właśnie zrelaksować trochę duszę, popatrzę, patrząc trochę w morze. Puszczę wam utwór, puszczę, dobra, już, bo słyszałem, weź puść, weź puść, weź puść, dobra, już puszczam. Boże, ludzie, żebyście wie-, ile ja już wiem, ja już czuję, co wy mówicie, nie? <laughs> Ten utwór jest ok. Tekst mi się podoba, ale zobaczymy, no werdykt należy do was. Come on, come on, włącz to. Czemu to się... Mm. No i co? Co żeś zrobił? Aha, kliknąłem w złe miejsce. Stoję na światłach czerwonych właśnie, bo jest przejazd zamknięty, bo tu drogę robią. O? Hmm. Szczerze, tu, dobra. Kilka tych utworów tam. I co? Nic nie leci? Ale słabo. Co się stało? Zepsułem coś. Shit. Dobra, jeszcze raz. Podejmijmy. Niech się połączy, niech spróbuję. No i co? Aha. Chyba nie połączy się. A, jest. Dobra, słuchamy. Podziwiamy. Nie jest to idealny utwór, ale jest dobry. Jest dobry. Można coś podobnego stworzyć. Popracujemy.
Zegar tyka głośniej niż myśli w głowie.
Rafał jest romantykiem, naprawdę.
Cień na ścianie zna mnie lepiej niż ludzie.
Strasznie.
Każdy krok waży więcej niż wczoraj. A ja uczę się oddychać na nowo. Nie pytaj, czemu tak trudno mi stać. Czasem cała siła to nie upaść. Dotrwam do jutra, choćby na jednym tchu. Choć serce drży, ja jeszcze tu jestem. Nie muszę wygrywać, wystarczy, że trwam. Dotrwam do jutra, to mój plan. Miasto nie widzi, że niosę burzę. Uśmiechy mijają mnie w biegu po cudze. W kieszeni cisza, w oczach zmrok, ale w środku wciąż Pali się blok. Nie szukam sensu na całe lata. Dziś wystarczy, że wstanie światło. Dotrwam do jutra, choćby na jednym tchu. Choć serce drży, ja jeszcze tu jestem. Nie muszę wygrywać, wystarczy.
O, dzwoni, dzwoni najmłodszy.
Wszystko ma swoje priorytety, niestety.
Cicho. Halo?
No ale no ja ci tam wysłałem S M S-a, że możesz wyjeżdżać, nie?
Gdzie wysłałeś?
Na mesze, na tym, na WhatsAppie.
Na Allegro chyba.
<laughs> Ja jestem na ferry jak coś, nie?
<laughs> Jadę, jadę, do, jadę po ciebie, synek, już.
Dobra, sorry.
No, nie uciekaj, już jadę.
<laughs> Okej, to ty czekaj, a nie uciekaj.
No, do, dobra, nara.
No na razie.
Także słuchajcie, nie wiem, czy utwór wpada, wpada w ucho trochę, prawda? Ja wiem, jestem zajebisty.
Trwa, to trwam do jutra. To mój plan. Jeśli upadnę,
Nieźle, co? Słuchajcie, nawet, nawet się fajnie to poskładało. Wiadomo, że tekst jest modyfikowany, że jest trochę pisany sztucznie za pomocą sztucznej inteligencji. Podpowiadane są tam, wiecie, treści przez człowieka, wiadomo, przeze mnie. Ja tam sobie je poprawiam, modyfikuję i się uczę, nie? Te muzyczka, muzyczka jest okej. Coś nowego, słuchajcie, ja mam kilka utworów, mam w ogóle, już mam kilka utworów, mógłbym wam tutaj zaśmiecać. Wiadomo, że ten kanał nie jest muzyczny, ale, ale cieszę się, że tam sobie coś dłubię, wiecie. To wie, będę urozmaicał wam życie. <laughs> I wiadomo, że nie wszystkie kawałki są dla wszystkich i nie codziennie będę wam tutaj zatruwał życie e, muzyką, ale, ale, ale się cieszę. Bo tak jak mówię, człowiek nigdy nie ma czasu na realizację tych swoich pasji, a tutaj nagle tak, chociaż przez chwilę, e, no, serce mi się raduje, bo tworzę sobie muzykę różną, bo ja jestem trochę skomplikowany i ja nie umiem się jakby poświęcić jednemu trendowi, jednej, jednemu stylowi. To nie jestem ja. Ja, ja jestem zbyt, zbyt chaotyczny. Także ja dzisiaj i posłucham tego, i tamtego, i w każdym klimacie się będę czuł dobrze. Nie, nie zamykam tak naprawdę bram na, na, na różnego rodzaju utwory muzyczne, które mogłyby nie pasować do, do, do mnie czy do trendu. Ja, ja wszystko wysłucham. Wysłucham, przeanalizuję i stwierdzę dobre, niedobre, ale przesłucham. Także no. No i tę różnorodność muzyki, której ja słucham ogólnie, słucham, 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 jest naprawdę ogromna. Także lecimy po Rafałka.
Yy, widzę jakiegoś gościa z innej firmy budowlanej. Muszę zadzwonić do kumpla w ogóle, zapytać się co u niego. Bo projekt na Londynie. Może mu oddam. <laughs> Bo taki tam jakiś się trafił. Także pozdrawiam. Zobaczymy się za chwilę. Let's go. Jest za cegłami. Halo, dzień dobry. Chcieliśmy wam powiedzieć, jak wygląda królestwo za konia. Pani właśnie spaceruje z koniem po głównej ulicy. Nie wiem, czy ona go gdzieś złapała, czy jak po drodze. <laughs> Czekajcie. Komuś uciekł koń? Gdzie jest ten koń?
Nie wiem.
Patrz tam.
O, idzie.
Nie no, ona go chyba gdzieś prowadzi, ale piękny jest ten koń. Nie? Piękny jest.
No ładnie, no.
Ja pierdzielę, jaki koń jest w ogóle piękny, naprawdę. Konie mają piękną sylwetkę. Ten kształt, wiecie, jego uda. <laughs> Jest naprawdę fajny. Słuchajcie, dobra, jedziemy cegłę, żeśmy sobie przyjechali wziąć. Cztery cegły na... To z dziesięć cegieł weźmiemy, nie? Lecimy. pięć czterdzieści, słuchajcie. Wyobraźcie sobie, że dalej wyceny nie dostałem na tynk. Młody, który się miał tym zajmować, e, dalej mi tego nie zrobił. Nie wiem, co jest z nim jest, jest nie tak, ale uważam, że nie nadaje się chyba do tego miejsca pracy. Oni mają, no... Ta kobieta powinna tam siedzieć za biurkiem. Ja ci powiem, ona jest taka ogarnięta. Nie? I tu, i tu, wiesz, i jest na jardzie, i tu, nie? Dlaczego ona jeszcze tam nie wskoczyła? Już powinna dawno tam siedzieć. Może nie, nie chcieli kobiety, wiesz? Bo to sami faceci tam stoją, siedzą, nie?
No. Nie, no jeszcze jakaś nowa pani siedziała.
Nie wiem. No, no nic. Życie, słuchajcie.
Stoka sprawdzić.
<laughs> No. Przyszła Facebooka sprawdzić.
Nie, stoka.
A, stoka. Facebooka. No nic, pogoda najważniejsze, że jest dobra, nie?
No.
Chyba nie będzie padać, co?
Miejmy nadzieję, że nie.
Mam nadzieję. Także jedziemy. Jedziemy obstawiać cegłę, jedziemy obstawiać belkę. Jak będziemy to mieli, to jedziemy ze ścianą. Let's go. Ułożymy cegłę. Także ściana coraz fajniejsza. Trzyma się naprawdę konkret. Także izolacja wytrzymała wczorajsze huragany. Jest pozapinana. Tu się lekko taśma odkleiła, trzeba ją poprawić. Poza tym tu wjeżdżają teraz cegiełki na naszą belkę, którą mamy tu. O, nie? I będziemy sobie później uzupełniać. I z tej strony nie wycinałem tego styropianu, jak widzicie. Nie bawiłem się już wczoraj. I tutaj będziemy uzupełniać. Tak powoli będziemy kończyć tą ścianę. Także taka sytuacja, słuchajcie. Lecimy z tym.
Dobra, słuchajcie, bo mało nagrywam z roboty, bo to pogoda, bo to. Więc mamy te słupki wystawione z cegły, wypoziomowane w miarę, po, połapane między sobą. I teraz ja pierwsze co to dorzucę tutaj pustaka do tej linii. Przeniesiemy rusztowanie, zrobię całą linię tamtą yy, po tej stronie. Bo tak naprawdę my mamy dwie linie do murowania, słuchajcie, dwie i później będą docinane, a te docinane nie będziemy robić teraz, bo później jak przyjdzie dach, to będziemy znać już wysokość docelową, gdzie jest płyta, bo joista trzeba położyć jeszcze na drewnie i tak dalej. Więc gdybyśmy teraz zrobili tak samo jak z tej strony, tą połówkę, to powstałaby tam taka dziura tutaj na początku, a tam na końcu to prawie cały pustak. Więc yy, aby tego uniknąć, to robimy dwa rzędy i tak naprawdę skupiamy się już na dachu. Tak to musi być zrobione. Także bierzemy się za murowanie. Dzisiaj dwie linie, mam nadzieję, że ładnie to wjadą. Nie wiem jak z tą belką, czy będziemy w stanie cokolwiek tutaj zrobić, bo to będzie wszystko dosyć świeże, ale będziemy obserwować, bo ja muszę o trzeciej stąd wyjechać, także let's go. Pokazać wam, jak wioska wygląda? Bo nie pokazywałem. Z mojej strony to wygląda tak. Ogólnie. Tak wygląda ogródek sąsiada. Tam gdzieś pozalewane wilgotne budynki. Ten budynek biały przed wami to nie wiem co to, o co tu chodzi, ale ja tak powiem wam, co druga chata to ma tutaj bardzo duży problem z wilgocią. Nie? Te ściany są po prostu tak mokre. Pozapadane dachy gdzieś, nie, brak flushingu, brak, brak obróbki dachowej. Te rury wszystkie na zewnątrz, cieknące gdzieniegdzie. Jeden na milion domów jest ok, tam widzę nawet pompę ciepła ktoś ma założoną z prawej strony. Ale tutaj to jest po prostu jeden wielki cyrk. Szczególnie tutaj na tej budowie, zobaczcie do tego ziomka, tu ten cały cyrk tam, nie? Nie, ogarniemy to, nie martwcie się o takie rzeczy. Tak, taki problem to nie problem. Ogólnie tak sobie zastanawiam się, jak ten sąsiad musi mieć ostro wyje, nie? Że on się zgodził na, tę, na tą przybudówkę. Tutaj taka ściana mu powstanie. Wiecie, on tu i tak okna nie ma z tej strony, nie? Tylko ma drzwi wyjściowe na ogród. Ale on teraz to ma taki, taką dobrą prywatność. Tutaj może robić co chce, nie?
Nikt go nie widzi.
Tak, tu postawi sobie tylko kawałek płotka, nie? I żeby nikt go już nie widział z sąsiadów i jest high life, nie?
Highlight.
<laughs> Bardzo ładne oczko. Także belka siedzi. Do przerwy sobie ją zostawimy, słuchajcie. I niech ona sobie tutaj ładnie usiądzie. Zaprawa już powinna ją trzymać, więc będziemy musieli dołożyć takiego paseczka tutaj. Rafał to przygotuje. Wtedy ja będę mógł sobie lecieć na narożniki i pozostałą część. Nie? Super będzie. Także idziemy po to. Idziemy po złoto. Let's go. Coś tam mi zostało w szafie, nie?
Coś mi tam w szafie zostało, mogę ci dać. Nie chcesz? Będziesz chodził jak boss. Zobacz. Teraz słuchajcie, zaczynamy nową serię. Bo e, na TikToka to wrzuciłem. Nowa seria to będą powiedzenia budowlane nie tylko na dziś. Nie? I dzisiejsze powiedzenie jest ty pustaku. <laughs> Takie krótkie ogólnie, nie? Więc jakbyś chciał to znajomemu wysłać, to wyślij. <laughs> Jeżeli go kochasz, to wyślij. Jeżeli go nie kochasz, też wyślij. Pozdro. Dwie, dwie godziny akcji będzie tylko. Zrobimy coś, co się da, a jutro skończymy resztę tak naprawdę. Także dzisiaj przygotujemy wszystko na belce za chwilę. Tamte paski, niech one sobie stygną do, do jutra. Mm, bo tutaj nie pomuruję i tak. I zrobię ile się da z tą linią drugą. Ile się da. Także taki jest plan, nie? Zaprawę mamy, nie? No i, i petarda. Także idziemy do środka, bo ja się muszę najpóźniej o trzeciej stąd zerwać. Także let's go. Wytrzeć. O, jest. Słuchajcie, belka wstawiona, wstawiona. Tyle mogliśmy podmurować, podmurowaliśmy. Tu jeszcze slice'y włożyliśmy na belkę na koniec, żeby to sobie do jutra wyschło. Więc będziemy mogli sobie spokojnie ten rządek pyk pyk dokończyć. I tak samo pyk pyk rządek z połówką w środku. Więc możemy zrobić jutro tylko ten pyk pyk w środku, ale, ale myślę, że to przecież jakiś bzdura by była, gdybyśmy tylko mieli tylko tyle zrobić przez cały dzień. Więc zrobimy to i to. Będzie kawałek izolacji nam potrzebny i przy okazji może kawałek izolacji tam byśmy włożyli, nie? Czyli jeden sheet nam potrzebny, tak? Bo tu jest kawałek. No jeden. Bo tam było metr sześćdziesiąt, tak? Czyli zostaje osiemdziesiąt, no to jeden kawałek nam potrzebujemy. Więc ogólnie beleczka wjechała, budynek nabrał kształtu od razu, nie? Czyli tu są te drzwi. E, wymierzone wszystko tak, aby ładnie weszło. Ściany tam podmurowane. Nie, pokazywałem? Nie pokazywałem. Zostaje tylko jeden rządek pustaka do zrobienia później. Także tam zrobimy dopiero jak przyjedzie dach. Jak będzie dach zrobiony, bo wtedy sobie ładnie wypełnimy całą resztę. Bo połówka to jest za mało, a później ten face może nie zakryć ładnie tego wszystkiego, więc wolałbym tego uniknąć. I tyle w temacie, także zobaczymy się jutro. Zbieramy graty, sprzątamy ile możemy i see you tomorrow. Co to za dzień jest? Dzień pełen atrakcji. Słuchajcie, w czwartek pamiętajcie, że jest tłusty czwartek. Jeżeli chcielibyście nam za-, zasponsorować pączka, to musielibyście do-, donate zrobić w tym odcinku. Kumacie? <laughs> Bo zobaczymy go jutro i jakbyśmy jutro go zobaczyli i zdążycie wpłacić nam na pączka, to, <laughs> to będziemy mieli pączki w czwartek. <laughs> E, jak chcecie, nie na siłę, wiadomo. See you, see you, see you i dziękuję bardzo. Nie? Pięknie jest. Będzie buda z tego. Rafał y, dał mi zezwolenie na zadanie wam pytania. Pytanie brzmi następująco. Czy widzieliście kiedyś budowlańca geja? A jeżeli tak, to widziałeś kiedyś cały team? <laughs> Słuchajcie, to jest rozkmina na dzisiaj. Powiedzcie, jakie macie doświadczenia. Czy widzieliście grupę ludzi, budowlańców, gejów? Jak to wyglądało ogólnie? <laughs> Był elektryk, malarz i hydraulik? Co? <laughs> Jakim szła współpraca? Dajcie znać w komentarzu, koniecznie. Ciao.